No nieźle.
Dobra, jadę, ale nie powiem gdzie.
Ej, ale to jest nie fair, wy macie lepszą drużynę.
To pingwin, pingwin.
Ale ty, ile tu jest dych?
Och. Kurde, no gdzie ja tu mam jechać, no?
Jedziemy na górę.
Którą?
No, dobra, jedziemy na górę.
Ej, oni jadą na górę. Ja też pojadę na górę.
To ja jadę na dół. Ty, ale jaja.
To ja jadę nad morze.
Ej, ale to wiecie, musimy ich wyczuć w pierwszej kolejności, olać wszystkie dychy.
Panowie, nie używamy wulgaryzmów, <laughs> jesteśmy na wizji.
Tak. Wszystko jest nagrywane i może zostać użyte przeciwko tobie, cokolwiek powiesz.
No dlaczego wszystko przeciwko mnie?
Ej, ale dlaczego ja spotuję?
No tak.
Jesteś good scout. Strong scout jest.
Jestem już mnie wyświecili.
Gdzie cię wyświecili?
Na górze.
Weź mnie nie strasz.
No.
To było matowy.
O, MX na dole jedzie. Świeci nas.
Posz.
No ja schowam się.
Nie chowaj mi się tutaj, robaczku, no.
Ty, to możemy sobie odpalimy te jakieś kompanie 3 na 3.
Ty, no jak wy mnie tu strzelacie?
Ach.
Ej, kto mi strzela w skalpo?
Właśnie nie wiem, kto we mnie strzelał. Tutaj ktoś jest, za rogiem.
O, fajnie.
Strong Scout tutaj jeździ.
No bo jeszcze nikt go nie wziął.
Ty, niebieski nasz top zatonął.
Dobrze wam tak. Mnie tu ktoś odbił, nawet nie wiem kto.
Aha, dostałeś. Uwaga, cofam się.
Czym tu kto jak?
Ten.
Dobra, na
A.
Ej, bo ten Strong Scout, kurde.
mnie jedzie S100, jak Panzer S100.
Yeah.
Jarifari, dlaczego zamordowałeś nam te 70?
Ogólnie męczący był.
Czekaj, a kto jest? Kto jest jeszcze u was tak?
Uwaga na kosz.
Pers.
O, ale miałem lagi. Dead, przeciążyłeś serwer.
Hmm?
Serwer nie mógł cię znieść.
Nasza drużyna wygrała.
To po grochówce.
Nasza drużyna wygrywa, mam już jednego fraga.
Ła.
O, zostało się.
O, a Jari, jak ładnie żeś przyjął.
Ale mi oklepali ryjo.
Z górki walą.
No nikt ich kurwa nie świecił, no.
Jari, nie przeklinamy.
Nie ja.
Weźcie te isy.
Biją mnie Isy.
Ła, mnie biją z zakrętu. Kto mnie tam z zakrętu bije?
Ale to wszystko przez to, że miałem laga, no. Nawet nie wiedziałem, że jestem wyświecony, bo mi kurna wyświeciło wtedy, jak lagowałem i...
Jasne, jasne.
Ty, dostałem w tył, no i o co chodzi?
Od swojego pewnie.
Pilnujcie na tym zakręcie, bo tam strzelają do mnie.
Kurde, z tej górki tam nikt nie wyświecił, teraz nas leją.
Dwa przyatakowali, dobra.
O, to 7-1 jedzie. No już po mnie.
No, tam się tu wbijają, kurwa.
Zjechali, zjechali.
A, mnie też zabili.
O. Góry.
Mhm.
Ja mam 0 damage'a.
Turok, nie przeklinaj. Damage'a.
Nie żyję.
Jak Karnów to usłyszy, to mówisz damage'a.
Ale możemy jeszcze raz pojechać w takim <laughs> zestawie.
Ty, ale mało brakowało, abym zdjął skalpo, tylko poszedł kalafior.
A to widzisz, Skalp, już wiesz, kto cię z zakrętu walił.
Miałeś farta.
Ty, ale mnie ten... T71 mnie wykończył.
No ale daj spokój, jak to i z ósmy, i z czwarty przyjechał, to zamyśl.
Wiecie, fajne to była bitwa, jakbyśmy na topach, nie?
No.
No to może nas rzuci, no dlatego najlepiej dychy brać za takie.
Nie mam.
Nie mam.
No wiem, że nie macie, dlatego wziąłem dziewiątkę.
Mam. Całą jedną.
Możemy wziąć dwójki, trójki, to też będzie rzeź. Trzecimi tierami na przykład.
Wszyscy już nie żyją? Możemy wychodzić?
Nie, jeszcze nie.
Nie, no, od nas jeszcze żyje Arti, a tam u was twardo Persji broni się.
Persji, tak. Ale Persy'ego ja też kojarzę. On już chyba był u ciebie na kanale Turoku, tak?
Był parę razy.
W epickich bitwach. No właśnie, bo jakoś tak znajomo.
No właśnie dostał bułeczkę za 600.
Tą Jagodą 2000 ponad 200 expa.
No, ładny wynik.
No to panowie, my to wygramy może.
Czystego.
Wiesz,
No, wynik taki, że jak będą wyniki, to pewnie będzie jakiś typek, nie?
Persji to już autografy rozdaje.
No. <clears throat> Nastoletnie dziewczęta rzucają się na szyję na ulicy.
A to od kiedy w przedszkolu są nastoletnie?
To wiesz, <laughs> opiekunki.
<laughs> No dobra.
Pożar w bazie.
No, Alti masz fuksa, wiesz?
Persji, co by... Artego tu u nas nie ma o ile na kanale.
Okej.
Persji, co tam się będzie strzelał? Oszczędź pociski na przyszłą walkę, tam weź wyluzuj, jak gwiazdkę muszę zbić.
Nie no, jest przynajmniej fan.
No, dlatego ja proponuję jeszcze raz. No nie, Artiego nam zabili.
Ej, wcześniej grałem z Rudym. Wzięliśmy sobie dwójki.
180... Nie, czekaj, dwójki? Dwójki chyba. 180 dwójek i losowało nas półtorej minuty. Nie mogło nas przylosować, wiesz?
<laughs> Bo wszystkie cwaniaki chciały na dwójkach pozbijać, zrobić 15 zwycięstw.
Tak myślę, nie, tak matchmaking, kurde, tam wiesz. Pewnie brakuje mu dwóch fioletowych plutonów, żeby do przeciwnej drużyny nam wrzucić, nie?
To jeszcze Percy został. Już nie.
Ajajaj.
No to mamy zbitą gwiazdkę.
Słuchajcie, za 3 minutki wrócę, dobra?
Dobra, to przyjdź, to puścimy jeszcze raz.
Dobra. To wyłącz nagrywanie. <laughs>
Dobrze, że Turoka nie ma.
Poszedł? Dobra, ej. <laughs> Objeżdżamy teraz. Narobimy mu siary w tym nagrywaniu.
Nie, no i tak nas wykasuje później, no nie.
Nie no, co ty.
Albo umieści na kanale.
Usunie nas z WOTA.
Nie może tak być, przecież to jest live, to idzie, to jest stream.
Wrzuci nas w kanał.
To na CNN jest puszczany.
Dokładnie. No Times Square, kurde, w Nowym Jorku <laughs> leci transkrypcja na tym telebimie.
No nie, zdekapowali. A nie, wyjechał z bazy.
Ty no. I z czwartym nie ma.
A, zabijmy Mausa, zabijmy Mausa. <laughs> On jeszcze was wszystkich zabije, zobaczycie.
<laughs> Wy widziałeś, co zrobił? Kalafiora w ziemię walnął. <laughs>
Spoko, 25 sekund i strzeli znowu. Nie wiem, czemu Isus myślę wyjechał. Zaraz się skończy z tym, że i czwarty wszystkich zamorduje.
No to właśnie mówię.
O. Obstawiam, że FV znów nie trafi.
No.
A.
W końcu.
Nie, Black Tiger jednak tutaj dokończył dzieła zniszczenia. A miało być tak pięknie.
Postrzelał ktoś w ogóle coś? Poza Persim?
Ja mam 1300 damage'a.
No tylko 1500.
O, Arti u nas postrzelał.
Oj.
Kurde, ale nooby z tym AZP. Ich 1500 nie przekroczył.
Cicho tam. Przegraliście, przegraliście.
No to przygotowujmy jeszcze raz ten sam zestaw.
No ale gwiazdkę mam zbitą już. Może
Ej, teraz
Właśnie.
artylerię sobie wezmę.
ktoś inny odlicza. Ja tu przyniosłem pecha.
Co ty mówisz, Skalpo, że co? Że może...
Może artę sobie wezmę.
Gwiazd.
Ale z Artą to długo losuje, wiesz? Przynajmniej kiedyś tak długo losuje. Tak, to jest lepsza szansa, że nas rzuci razem.
No dobra.
Jeszcze dużo gwiazdek do zbicia.
Mi jeszcze 3 godziny premium zostały tylko.
Och, to musisz ostro jeździć. Nie ma to tamto. Nie ma zmiłuj się.
Nie no, bo
Jestem, jestem.
Jedziesz do pierwszej.
na dziewiątkach jest spora szansa, że nas rzuci jeszcze raz razem, no. Wiesz, to wy jesteście?
Co, odpalamy?
To ja...
Tak, tak.
Albo odliczaj.
Turok gotową masz ekipę już, tak?
Gotowe, gotowe.
Tak.
To Skalpo odliczaj.
3, 4.
Urwisko.
To nas jeszcze losuje.
Lamusy, no.
Siewierogorsk. Ale prawie na topie.
To gdzieś obok ulewiska, nie?
My też. Nie licząc tych 4 dziesiątek, to tak, to na top jesteś.
U nas trzech.
No jestem piąty na liście.
Ej, ale to są jaja. Na przykład puszczamy losowanie tam wcześniej na ósemkach. Patrzę, 10 dych jest, nie? W kolejce. Parę tych i 200, 180 chyba ósemek. I co rzuciło nas z dychami?
To te numery nie są adekwatne do rzeczywistości chyba.
Ty, no to ja dzisiaj ten spotkałem... Słuchajcie, spotkałem dzisiaj Pawlusa, zagraliśmy parę, wziął dychę, ja dziewiątkę i było losowanie 14 dych i ja jedna dziewiątka, nie?
Wyłącz nagrywanie.